Witam Państwa. Nazywam się Krzysztof Rybczyński. Jestem jasnowidzem. Chciałem Państwu dzisiaj opowiedzieć w ogóle, jak pracuje prawdziwy jasnowidz, bo wiele ludzi podaje się na przykład wróżka jasnowidz, czy w ogóle za jasnowidzów, a oni w ogóle jasnowidzami nie są, bo każdy jasnowidz, który ma prawdziwy dar, a według mnie no, robiło się różne kursy, ja też kiedyś różne kursy robiłem, ale tak naprawdę z darem trzeba się urodzić, bo żeby w człowieku zaszczepić jakby dar jasnowidzenia, to by trzeba było z 20 lat z tą osobą pracować, bo ludzie po prostu nawet prawidłowo oddychać nie potrafią. A już to nie o to chodzi, czy po prostu tu nie chodzi właśnie o to, o naukę jakby jasnowidzenia, tylko chciałem Państwu powiedzieć, jak to jest z tym jasnowidzeniem. Na przykład jasnowidz nie używa tarota, numerologii, astrologii, bo nie potrzebuje, po prostu są odpowiednie ćwiczenia oddechowe. Jest też zrzucanie negatywu na ścianę. Nie potrzeba żadnego tarota, niczego takiego. W każdym razie prawdziwy jasnowidz jakby nie używa w trakcie wizji po prostu nic dodatkowych jakby rzeczy. Prawdziwy jasnowidz pracuje w ciszy, czyli jasnowidz nie może pracować w telewizji żadnej, bo nie jest w stanie się odpowiednio jakby dostroić i skupić. Bo jasnowidz potrzebuje ciszy, nie może mieć włączonego telewizora, radia, czegokolwiek, jakiegoś dźwięku. Może rozmawiać z daną osobą, ale odkłada telefon czy Skype'a na bok, żeby zrobić wizję. Także prawdziwy jasnowidz nie może jakby pracować w telewizji, nie, ale oczywiście tarociści, wróżki zwykłe, te, które kładą tarota, to mogą takie rzeczy robić, bo to jest inna dziedzina oczywiście, nie? No, chciałem Państwu właśnie powiedzieć, że prawdziwy jasnowidz pracuje w ciszy, z zamkniętymi oczami, z samym sobą, tak naprawdę za granicą rzeczywistości. Wchodząc w wizję, mówię, robię odpowiednie jakby oddechy, przestaję oddychać wtedy i jestem na tamtej stronie właśnie, gdzie są te wizje, widzę obraz, jakby w takich klatkach. Te klatki się przedłużają i po prostu jakby jestem, nie oddychając w tamtym świecie. No i widzę obraz po prostu i jak widzę na przykład osobę zaginioną, to jak osoba mi się rusza, to znaczy, że powinna żyć. A jak widzę osobę śpiącą, która się nie rusza, to prawdopodobnie nie żyje.
Po takich wizjach bardzo często jestem bardzo mocno zmęczony, idę spać nawet po jednej osobie, bo to nie jest tak, że jak czasami rozkładamy karty, to dużo łatwiej jest rozłożyć karty, jak ktoś zna oczywiście znaczenie, niż robić wizję, bo po wizjach człowiek jest bardziej i bardziej zmęczony. Ja bardzo często na przykład w osobistym kontakcie to przyjmuję jedną osobę, no bo to mnie bardzo męczy. Jak nie mam kontaktu osobistego, to jakby to mniej mnie męczy, ale też nie przyjmę na przykład 10 czy 20 osób dziennie, bo nie dam rady zdrowotnie tego, nie? Bo czasami po takich wizjach choruję. Czasami jest tak, że po takich właśnie wizjach czy oczyszczeniach energetycznych często ląduję w szpitalu, w ciężkim stanie czasami, bo serce mi szwankuje, tętno, czasami żołądek, ciśnienie wysokie i nawet na ostrym dyżurze mają trudności, żeby to wszystko poustawiać. A to jest właśnie skutek wchodzenia jakby takiego w niebyt, który powoduje, że po tamtej stronie, gdzie są te wizje, mogą być duchy, mogą być istoty demoniczne. No i bardzo często jakby wchodząc tam, oni cię zauważają, że obrywasz w różny sposób. Także praca jasnowidza nie jest wcale taka łatwa, jak się każdemu wydaje, że każdy może zostać jasnowidzem, widzącą osobą, bo na przykład osoby, które mają dzieci, nie powinny na przykład jakby być jasnowidzami, bo te dzieci mogą dostać, zamiast te osoby, które na przykład korzystają z jasnowidzenia, to dzieci mogą rykoszetem dostać jakąś negatywną energię, coś się może stać. Także jak ktoś ma dzieci i się tym zajmuje, no to powinien uważać, bo jednak te energie, zwłaszcza tyczy to kobiet, które mają dzieci małe czy coś takiego, no bo dzieci małe są bardziej jakby narażone na takie różne rzeczy. Także mówię, praca jasnowidza nie jest łatwa, bo tak samo idąc na ulicy spotykam się z czymś takim, że mnie ludzie palcami pokazują, czasami podziwiają, nienawidzą, zazdroszczą, pogardę tak samo widzę. No podziw też się zdarza i ukradkiem robione zdjęcia, ale praca jasnowidza nie jest taka, że po prostu, że od razu taki jasnowidz jakby zarobi miliony, miliony złotych czy coś takiego, bo nawet nie jest w stanie, jak jest prawdziwym jasnowidzem oczywiście, nie jest w stanie obsłużyć tak dużą ilość osób, jeśli pracuje uczciwie z tym jasnowidzeniem, żeby tych milionów się dorobić. Także większość jasnowidzów nie jest milionerami.
I bardzo często zdrowotnie płacą za tą pracę, bo naprawdę na przykład ja się bardzo staram, żeby to wszystko dobrze, dobrze sprawdzić. Jeśli się okaże, bo czasami tak bywa, że kogoś odnajduję, a czasami się mylę, no to jest mi bardzo przykro i bardzo to przeżywam. Nawet wpadam w jakieś stany depresyjne i przez kilka dni ciągle o tym myślę. Na przykład kiedyś odnalazłem, to znaczy miałem sprawdzić dla rodziny Tomasza Kowalskiego i Tomasza Kowalskiego, co się tak naprawdę stało z Tomaszem Kowalskim i z Maciejem Berbeką na Broad Peak w Pakistanie, bo rodzina słyszała, że jest zamarznięte ciało na grani szczytu, na Broad Peak i ja to sprawdziłem, okazało się, że to jest Tomasz Kowalski. No i ten Tomasz Kowalski później, oczywiście doszedłem, że to jest on i że obok niego w szczelinie leży zaginiony Maciej Berbeka. Przekazałem to oczywiście rodzinie, ale później przez 2 tygodnie on mi się ciągle śnił, bo on zobaczył, że ja go czuję, że ja go widzę i to było strasznie dla mnie męczące po prostu. Ja co chwilę byłem zmęczony, rozwalony, w depresji, nie mogłem sobie ze sobą poradzić, tak było mi żal tych ludzi. Także mówię, łatwa praca jasnowidza nie jest. No i mówię, na ulicach też, tak jak mówiłem, się jest wskazywanym palcami. Tak samo wiadomo, że jest masę hejterów, którzy nie znają się na jasnowidzeniu, a próbują zdenerwować, tak jakby chcieli skorzystać, bo hejterzy chcą kogoś zdenerwować, albo są czasami opłaceni, żeby kogoś zdenerwować, żeby nie był w stanie pracować. Bardzo często są właśnie opłaceni. No i te takich rzeczy też się spotykają, że ludzie się nie znają na temacie, a od razu opinie na każdy temat jakby mają, mimo że w ogóle się nie znają na danym temacie. Wystarczy, myślą, że jakby przeczytają 2-3 książki, to od razu zajęli cały temat i już jakby mogą wypowiadać się na jakiś temat, a tak naprawdę jeśli ktoś nie siedzi w temacie, nie jest tym jasnowidzem po prostu, to on nie rozumie w ogóle, co taka osoba czuje w środku, że ma uczucia, że po prostu stara się jak najlepiej tą pracę jakby wykonywać. Zajmuje się także jeszcze oczyszczaniem ludzi, budynków, zwierząt.
No i wiele razy po takich oczyszczeniach ludzi przyczepiła się jakaś istota demoniczna do mnie, że bolał mnie kręgosłup, bo to najczęściej się od tyłu właśnie przyczepiają, że miałem depresję, miałem jakieś też jakby podpowiedzi tych energii po prostu, że mam to zrobić, tamto, takie nawiedzenia, można powiedzieć, opętania, ale w trakcie oczyszczenia mnie znajoma oczyściła i jakby wróciłem jakby do normy i mówię, to są rzeczy wszystkie niebezpieczne, także jak się zajmuje człowiek jeszcze oczyszczeniami energetycznymi i widzi te energie, jak one naprawdę wyglądają, bo to jak ktoś pracuje wahadłem też i nie widzi tych energii, to nie jest tak narażony jak prawdziwa osoba, która całym sercem się tym zajmuje i jeszcze ma dodatkowo dar widzenia, bo widzi tę energię, a już nawet łaciną w wielu starych księgach było napisane, że jak odkryjesz, jak dany demon wygląda, czy jego imię, to jesteś narażony na atak, bo odkryłeś jego tajemnicę. No jasnowidz tak samo odkrywa tajemnicę danej osoby. Bardzo często to są takie tajemnice, że nawet własna rodzina tej osoby nie zna tych tajemnic. Bo mówię, ja jestem takim jasnowidzem, że też mogę się przenosić jakby przy widzeniach do mieszkań, które czyszczę i widzę, co ludzie w danym mieszkaniu robią. Oczywiście nigdy nie robię tego dla zabawy, dlatego że każdy ma mieć prawo własną prywatność. Ale tak samo właśnie widzę, co ludzie robią w domu. Wiele ludzi spotkałem takich, którzy zapewniali, że są moimi przyjaciółmi. Oczywiście zostałem też oszukany, bo każdego wiadomo, że się nie sprawdza. Ale widziałem u nich w domu, że drwią ze mnie i takie rzeczy też potrafię jakby zobaczyć. Także mówię, no jasnowidz widzi nawet to, czego nie chce widzieć. Ja też jak jadę z kimś samochodem albo gdzieś przechodzę, że stoją krzyże przy drodze, to widzę też zmarłych, którzy stoją przy tych grobach, bo są jakby przypisani do miejsca, bo nie robi się w tej chwili egzorcyzmów czy mszy w miejscach, gdzie zginęli ludzie. Kiedyś się robiło dawno temu, w średniowieczu może albo później, a teraz krzyże przy drogach stoją i nikt tych osób jakby nie odprowadza, że one ciągle w tym miejscu są. Wiele razy widziałem, nawet byłem w stanie opisać, jak osoby wyglądały, ile było dzieci, kobiet, ewentualnie mężczyzn, chłopców, dziewczynek w tych miejscach. Tak samo przechodząc obok bramy w Poznaniu, na Łazarskim, była brama, gdzie palił się czerwony znicz i byłem strasznie ciekawy, o co chodzi, bo ja mam kontrolę nad tymi widzeniami I jakby, jeśli nie chcę tego przyjąć, to nie wchodzę jakby w szczegóły z tym. I widziałem znicz, weszłem w widzenie, okazało się, że zasztyletowali tam studenta i ten student też w tej bramie, przed tą bramą przy tym zniczu stoi, dlatego że też nikt egzorcyzmów jakby żadnych nie przeprowadził, nie zadbał o to. No i właśnie widzę wiele rzeczy. Ludzie się też zwracali do mnie, że na przykład, że czują, że ich samochód czy ich meble w mieszkaniu, że coś jest przypisane i rzeczywiście bywało tak, że do danego mebla, przedmiotu był przypisany na przykład, przypisany był właściciel, który ciągle jakby robił z tym meblem, jakieś dźwięki robił, w samochodzie na przykład jeździł na tylnym siedzeniu, że wtedy trzeba było jakby odprowadzać tą osobę. No wiele jest takich różnych przypadków z tym związanych, nie? Także jak ludzie giną, no to mówię, to w wizji się pokazuje droga, że na przykład osoba gdzieś tam podróżuje, przejeżdża, obrazy terenu się pokazują. Jeśli znam ten teren, to wiem mniej więcej, gdzie to jest, ale jak nie znam, no to wiadomo, że trudno jest tak konkretnie powiedzieć co do szczegółu, gdzie ta osoba może tam przybywać. No zdarzyły mi się przypadki, że jak byłem na danym miejscu, to byłem w stanie wskazać dokładnie miejsce, na przykład nad jeziorem, gdzie są zwłoki nurka, czy w Pakistanie właśnie na tej górze, co się stało właśnie z tymi alpinistami, czy z Karolem zaginionym na Teneryfie, że podawałem miejscowość i po prostu ta osoba została jakby znaleziona. Czy po prostu szukałem w Poznaniu na Rusałce dziewczyny zaginionej, bodajże Agnieszki. No i z rodziną jeździliśmy, już byłem bardzo blisko, żeby tą osobę znaleźć, ale jej własny ojciec nie był w stanie już dalej jechać i później po 2 tygodniach, czy bodajże miesiącu, bo nie pamiętam, bo to było z 20 lat temu, odnaleźli ją wiszącą na drzewie, po prostu powieszoną w kiekrzu na przykład, nie? Takie też były różne rzeczy. No i często też jak mam tę wizję, to jak szukam kogoś, to jakby coś mnie ciągnie w dane miejsca. Na przykład do lasu, czy do jakichś tam innych miejsc i tam te zwłoki jakby odnajduję. No na razie mam jakby udowodnione na papierze trzy przypadki odnalezienia człowieka na mojej stronie krzysztofrybczyński.pl, ale wiele przypadków było takich, gdzie tego podziękowania nie dostałem, no bo rodziny nie były też jakby chętne wspominać to, co się stało, bo to była tragedia, ja to wszystko zawsze rozumiem. Tylko warto wystawiać takie dokumenty, żeby inni ludzie wiedzieli, że ktoś potrafi coś odnaleźć po prostu z tych osób zaginionych, których jest tak dużo w Polsce, nie?
Także takie rzeczy po prostu jakby się mi przydarzają. No i wiadomo, że taki jasnowidz, jak po prostu, akurat ja tak mam, że żyję po prostu jakby w swoim świecie. Nawet czasami na ulicach nie rozpoznaję osób, bo jedną nogą jestem po tamtej stronie i jakieś wizje mi się też ukazują, jak chcę oczywiście je przyjąć, że jestem tak osobą zakręconą życiowo, że mogę nie poznać ludzi nawet kogo znam. Jeśli ktoś z Państwa nie poznałem, to przepraszam, ale no takim jestem człowiekiem trochę życiowo odjechanym. Ale mówię, no ja z jasnowidzami tak jest, że żyją we własnym świecie. Wchodząc na przykład do autobusu czy do tramwaju, to bardzo często widziałem duchy zwierząt. W domach tak samo duchy zwierząt, nawet w domach, które ktoś od kogoś odkupił, gdzie nie było tych zwierząt, to te zwierzęta też właśnie żyją ciągle w tych domach, gdzie były szczęśliwe, nie? Także mówię, bycie jasnowidzem to po prostu to jest już, można powiedzieć, takie zadanie życiowe. Bo czasami też żołądek wysiada, nie można wszystkiego jeść, jak się zrobi jakąś wizję, na przykład jakiejś katastrofy, czy widać kogoś zamordowanego, albo jakiegoś ducha, który, to znaczy ten ciało, które się rozkłada, to później człowiek nie jest w stanie jeść, wysiada żołądek i jest na samych bułkach, tak to po prostu u mnie wygląda, nie? Także jasnowidzenie nie jest takie łatwe. Tak samo jak ktoś chce uczciwie oczyszczać ludzi, to zawsze będzie coś odczuwał. Jak ludzie czegoś nie odczuwają, to znaczy, że albo nie robią w 100% tego, co mają robić, albo nie chcą robić w 100%, bo zawsze jak się kogoś oczyszcza, to coś na człowieku zostanie, jakiś ślad czy jakieś odczucia. Bo to jest połączenie energetyczne, taka pępowina jakby z tym zmarłym i zawsze się coś odczuwa. Oczywiście nie mówię tego Państwu, żeby się reklamować w żaden sposób, bo uważam, że kto ma do mnie trafić, to do mnie trafi. I nie zależy na tym, żeby być milionerem, tylko żeby jak najwięcej osób pomóc. I też mi nie zależy na tym, żeby być najlepszy, bo może wśród Państwa jest ktoś, kto jest lepszy ode mnie i bardzo się z tego cieszę, bo ja zawsze staram się być lepszy od siebie samego tylko. Dlatego, że życie człowieka uczy pokory. Jak człowiek jest mocno, źle się czuje, ląduje na ostrym dyżurze w szpitalu, to widzisz, nie uważa się za lepszego od innych ludzi, tylko uważa się za zwykłego człowieka i próbuje przetrwać, przeżyć po prostu w tym wszystkim. Przez wiele lat próbowałem uciekać z tego tematu, żeby w ogóle nie zajmować się tym, bo uważałem to za moje jakby życiowe przekleństwo, że mam taki dar. Ale no spotkałem wielu ludzi, którzy mnie tego nauczyli, bo tak jakby ta energia za mną latała.
Kiedyś też groby żołnierzy niemieckich namierzałem, to też mi się ukazywali, bo chciałem z ciekawości zobaczyć, jak wygląda ekshumacja. No i zobaczyłem ducha, pokazał mi się w danym miejscu i poprosił o pomoc. Przekazałem to znajomym, oczywiście stwierdzili, że coś jest ze mną nie tak, że to jest niemożliwe. No ale kopali tam i rzeczywiście, bo zajmowali się niektórzy ze znajomych moich ekshumacjami żołnierzy niemieckich. No i po prostu po moim wskazówkach okazało się, że odnaleźli żołnierzy, których przez 2 tygodnie szukali. Bo żołnierz mi się ukazał w umundurowaniu z takimi szelkami skórzanymi, jak żołnierze mieli, który miał pełno granatów i mówią, że jak będą kopać, to mają uważać, bo te zapalniki mogą być groźne i zginą, nie? No i po moim wysłuchaniu rzeczywiście były te granaty, tak zwane jajka i zostali tam ci żołnierze jakby pochowani na Miłostowie, no ksiądz był, wiadomo, i po prostu takie rzeczy mi się pokazują. Czasami duchy proszą o pomoc. Tak samo właśnie, bo ja duchy też jako jasnowidz, to ja dość, że mam wizję, to te duchy zmarłych osób ja widzę i czytam im z ust, nie? Także staram się pomagać, no i jak jestem na Miłostowie, na kwaterze żołnierzy niemieckich, to zapalę świeczkę na wszystkich świętych. No i wspominam zawsze wszystkich moich ludzi, którym tam pomogłem, czy... No jestem człowiekiem bardzo uczuciowym i staram się być do każdego człowieka po prostu na tyle uczciwy, żeby każdą moją pracę wykonać uczciwie. Także chciałem Państwu to przekazać. Na pewno się znajdzie wiele ludzi, którzy się nie będą zgadzać z tym, co ja powiedziałem. Nawet znajdą się może jacyś hejterzy, którzy mnie nie lubią. Ale ja już po prostu jestem w tej chwili już takim człowiekiem, że czuję się, jakbym miał 1000 lat. Jestem na tyle zmęczony, że już żadne hejtowanie po prostu nie robi na mnie wrażenia. Dlatego, że wiem sam, że nikogo w życiu nie oszukałem. A to mogą być ludzie opłaceni i nie reaguję na to, bo muszę dać radę żyć dla tych ludzi, którzy potrzebują pomocy. Po to dla Państwa żyję. Chciałem to Państwu przekazać. No jak ktoś chciałby ze mną kontakt, to mój Skype Krzysztof, małą literą, 1970 31 30, telefon 783 262 601. No i mail do mnie jest małą literą R, E, I, K, I, 4 @o2.pl. Dziękuję Państwu serdecznie za wysłuchanie mojej opowieści o moim życiu i pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Dziękuję, do usłyszenia.